Andrzejczak może w końcu weź mnie opierdzie, to mi zapadnie w pamięci.
Najważniejsza impreza jest w lipcu, dwudziestego lipca.
Sorry, to pomyliłem się. E, to twoja najważniejsza impreza, rozumiem lipiec, żebym na idiotę nie wyszedł, poczekaj. A jeden. Wojtek! <laughs> No Wojtek! No dobra, bo to jest tak naprawdę jeszcze siedemnasty, a nie setny odcinek, <laughs> więc jak się skończy, będzie osiemnasty i setny.
Naprawdę.
Nie, dobra, jest, będziemy oczywiście jeść to później.
My nie możemy przed nagraniem sobie żartować, bo Pawłowi to się udziela i on płynie za daleko już.
Tak.
Oficjalne eliminacje do Mistrzostw Polski. A do czego Mistrzostw Polski? Do Mistrzostw Polski Sauna Mistrzów. To
Ja chcę iść, to niech idzie. Przynajmniej was nagram, że pracujecie teraz przy tym.
Świetnie. Ja nie
Już tyle czasu minęło.
Nie widać.
I, <laughs> i
Chociaż nie, poczekaj, jedenaście, nie, no widać.
<laughs> no.
Emilia Kusy, no bardzo utytułowana zawodniczka lekkoatletyczna, skokotyczce.
Strasznie mam przemoczone buty, bo nie spodziewałam się, że jest aż taka ulewa. O, a wiecie, że na przykład
Dyscyplinie, ale ja bym wprowadził nową.
Ja bym rzut młotem.
Nie, ja dziesięć metrów.
<laughs> Bieg na Ale to można wymyślić przecież śmieszne dyscypliny typu specjalnie dla
Sprint, tak, sprint na dziesięć metrów, nie? Ja jestem za. Która powiedziała, że za chwilę chciałaby stanąć przez trzy sekundy na rękach. No to, no tak, no teraz chciałaś, to masz, no. Jak coś mogę coś przytrzymać, nie ma problemu, no. Przed chwilą byliśmy w Gdyni, a już jesteśmy w Gdańsku. Jasiek jeszcze nie zdążył tutaj do nas dojechać, no bo on raczej nie dobiec, bo no jak wiecie, no Jasiek może jest w dobrej formie umysłowej, ale może nie do końca fizycznej, więc te trzy cztery minuty z Gdyni do Gdańska nie dałoby rady.
Mówiłeś coś o firmie, formie fizycznej?
No weź nie ściemniaj, przyszedłeś stąd, przecież stałeś tutaj, nie?
To jestem, nieprawda, nieprawda.
<laughs> No trzy sekundy, ja będę liczył, powiedz od kiedy. <laughs> O to chodzi. <laughs> Ja, raz, dwa, trzy. Dobra, zaliczone.
And the Oscar goes to...
<laughs> Teraz po, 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 nie, cała czerwona, nie? Ale dobra, bardzo serdecznie dziękujemy i dopingujemy. Powodzenia w sezonie.
Dzięki.
Muszę się poprawić.
Co mają sobie te biedne psy pomyśleć tam z tyłu?
Aha, klasnąć mam, tak? Dobra. trzy, dwa, jeden.
Dobry wieczór Państwu, albo...
Czekaj, coś nie wyszło z tym klaśnięciem. <laughs> trzy, dwa, jeden.
Dobry wieczór.
Bo ciebie kocham!
Dobra, Jasiek, lecimy.
Ale to ty prowadzisz.
Jasiek, nie wiem w ogóle jakie pytania dzisiaj.
Ale, ale, ale wiesz, że Paweł też nie był? Paweł sam
Tak? Improwizacja?
Paweł
Robert Silski.
Bardzo dziękuję.
Sławomir Siezieniewski.
Kłaniam się Państwu.
Ja nazywam się Wojtek Kuchta, a z tyłu za konsoletą siedział Paweł Oldiryta, człowiek gdańsko-elbląski, co ustaliliśmy ponad wszelką wątpliwość.
Taki nasz dzisiejszy klakier.
<laughs> Wszystkiego dobrego, pozdrawiamy, czołem.
Witamy w nowym programie Trój... Kurde.
No to dobrze było. Niepotrzebnie się zatrzymałaś.
Witamy w nowym trójmiejskim programie newsowym. No tak.
Nie. Teraz tak.
Na ciebie?
Teraz będzie dobrze. Dobra, dziewiętnasta czterdzieści startujemy.
dziewiętnasta trzydzieści.
Nie, Jasiek, ciebie nie widać.
Mnie nie widać? Czyli bardziej w moim.
E, tylko tu odblokuję sobie, żeby gdzieś wtedy... Nie, nie tu.
To też jest... To jest zakorzenione bardzo mocno w transformacji, to jest zakorzenione bardzo mocno w konstytucji, to jest za bardzo y, zaangażowane.
Chyba jednak.
Możemy się przesunąć jeden krok.
Zgrywać idiotę z siebie. Na przykład. Wiesz, przy młodzieży tak pokazywać.
Dobra.
Dzięki.
Dzięki.
Wszystkich i widzimy się za tydzień. Do zobaczenia. Cześć.
Trzy, dwa.
Teraz pytanie, do której kamery należy.
To jest wstęp do programu.
Serdecznie zapraszamy. Można przyjść i nowego prowadzącego przy wyjściu czymś tam obsmarować. Nie.
W sobotę na molo kolejny cykl jogo. Jogo. Yoga. Bez tego, dobra, bez jogi będzie. Nie mówię o jodze. Cześć. Miałyśmy ogromne plany co do naszego programu o Lidze Narodów. Niestety, jak widać, pogoda nas zaskoczyła.
Ale słuchajcie, nie bójcie się, bo tak naprawdę wszystko przed nami. Przyszły tydzień to jest dopiero tak naprawdę ten kluczowy, gdzie będzie... Co będzie? No właśnie.
Będą mecze, będzie się dużo działo.
No właśnie. A to już w przyszłym tygodniu jest?
Tak.
Ja pierdykam.
Trzymajcie się, do zobaczenia, do usłyszenia już w styczniu. Pa, pa.
Ale przynajmniej się nagrywa.
Tak jest.
Dobrze, to powinno być jako wycinki, że jajca, Tak?
A on wycina takie rzeczy. On wycina takie rzeczy podobno. Na koniec roku chce jakąś bombę.
Tak. Na koniec roku będzie, no.
Bombę chce jakąś wystawić i żeby mnie skompromitować.
To dzisiaj dużo śmieszków będzie.
O, to na pewno.
To dobrze.
Wam panowie za te wyniki osiągnięte w niecały miesiąc działalności.
Jest fajnie.
To dobre wyniki?
Jest tak, o.
Jest tak?
Ja przepraszam, się tak śmieję, ale jak patrzę na, jak patrzę na Pawła,
To jest skonsternowany.
To po prostu
nie wie, co się dzieje, ty.
To po prostu nie mogę.
Janek.
Janek płacze właśnie. <laughs> Tak, proszę Państwa, jak widzicie, to jest program, który jest nagrywany i pokazuje naprawdę, jacy jesteśmy i my tu nie kłamiemy.
I żeby nie było, nic nie jaraliśmy przed, żeby nie było.
Nie, nie, to jest poważna telewizja.
Tak. Dobrze. Yy, tak. Słuchajcie. Jakie cięcia? Tylko przejścia kamer. Tylko się tak nie, nie śmiej. No nie śmiej się tak głośno.
Nie no. No.
Może ja powinienem nie... Jakiś stand-upowy ten.
Uwaga, kable.